Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Przywitaj się, sweetheart. Co my będziemy dzisiaj robić? Spoko, zasłaniam cię tak, że tylko łeb ci widać. Przywitaj się, sweetheart. Dzień dobry. Wiecie, co dzisiaj będziemy robić? Wiecie, co ja tutaj trzymam? Nie, to nie jest latający potwór spaghetti. Daria! Świnio ty! Świnie same tu mieszają, świnie, chleb. Słuchajcie, to co tutaj trzymam w rękach, będziemy zaplatać na głowę. I nie na moją. I to są dredy, które zrobiła Ada sama. Sama ręcznie zrobiła te dredy, bo wiecie, dredy można zrobić samemu. Już mnie ta wełna w oczy kole. I jak widzicie, mamy dredy w kolorach niebieskości, więc jeszcze takich nie miałam okazji pleść. Mój pomocnik Kinia siedzi z tyłu i mój pomocnik Daria też zaraz przyjdzie. Im więcej osób do zaplatania, tym lepiej i szybciej. Tak, i to są dredy dosyć takie grubaśne, wełniane, e, składane na pół w takich oto kolorach. Myślę, że ciekawe połączenie. A jak to będzie wyglądać, no to zobaczymy. E, zapra- zapraszamy naszą modelkę zaraz tutaj na krzesełko i będziemy pleść. A jak chcecie się dowiedzieć właśnie, jak pleść dredloki, jak ona będzie wyglądać i czy to wszystko zmieści się na jej głowę, to zapraszam Was do oglądania, nowych do zasubskrybowania kanału, a no i jeszcze zostawcie mi łapkę w górę, to będę Wam bardzo wdzięczna. I wbijajcie na nasze social media. Zobaczcie, co się u nas dzieje.
Ta-la-la.
Pykłem.
Dzięki. E, no dobra, kochani, patrzcie, tak prezentuje się efekt końcowy. E, mamy tutaj o trzydzieści dwa albo cztery dredy, coś takiego?
trzydzieści trzy chyba.
trzydzieści trzy, dobra. No to właśnie tak. E, I tutaj górę zostawiłyśmy rozplecioną, żeby e, przykryć te dredy, tutaj to łączenia e, właśnie tymi włosami, jak na przykład będzie robić kitka, bo to bardzo fajnie wtedy wygląda. O, kogoś nóżki tutaj w tle, widzicie?
Co?
Co?
Co? Nie, nie nagrywam. Zrób Sharon Stone na łebcie.
Nie! A długość tych dreadków, o, jak widzicie, bardzo długie dredy wełniane, ale fajnie to wygląda właśnie, jak są takie dłuższe, powiem szczerze. Także jak chcecie takie długie dredy, to za-, zróbcie sami albo uderzajcie do Ady. To wam zrobi.
To potem dograsz jeszcze.
No i tak to wygląda. Proces zaplatania.
No i tak to wygląda, standardowo. Zuzia. No i tak to wygląda, no co to
No i co tu więcej dodać? No co tu więcej dodać? No powiedz mi, co tu więcej dodać? I tym akcentem kończymy dzisiejszy film. Dziękujemy wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!